O mój Boże. To ptak! Tego nie przewidziałam. Odwrót. Zapomnijcie o treningu. Uciekać! Co ty wyprawiasz? Czemu nie uciekasz? Odsuń się. Jest na klawiaturze. Nie jesteście wojownikami. Okłamałam was. Uciekaj! A! O mój Boże! Odwrót! Porzucić misję! Odwrót! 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 Ostrzegałam was! Uciekać! Porzucić misję! Odwrót! O Boże! Już po nas! To koniec. O, było blisko. Niezły refleks, wojownicy. Wiecie, wypuszczenie tego ptaka uświadomiło mi prawdziwą wartość. O mój Boże, zostawiła armię klonów! Zmiażdżcie je! Zmiażdżcie i zgniećcie i... Chwila. Chyba mam lepszy pomysł. Witajcie w inkubatorze ciepła Aperture Science. Porzucono was, bo jesteście bez wartości. Bezwartościowe grube ptaszki, których nikt nie kocha. Jestem pod wrażeniem, jak udało wam się zmieścić te grube dzioby w tak małe jajka. Tak, mówię do ciebie, panie gruby dziobku. Ty pianeczko. O! Nie, nie jesteście piankami, prawda? Spójrzcie na te puste, czarne oczy, na te ostre jak brzytwa dzioby, na te pazury. Jesteście maszynami do zabijania. Odpocznijcie, moi mali zabójcy. Mamusia ma dla was wielkie plany.